Witam Was, z tej strony Bartek i dzisiaj zapraszam Was na recenzję Alcatela Idol trzy, natomiast tym razem w zmniejszonej wersji cztero i siedmiocalowej. Co możemy zobaczyć na pierwszy rzut oka na to urządzenie? Tak naprawdę wygląda bliźniaczo podobnie do swojego pięcio i pół calowego odpowiednika. Jeśli chodzi o wykonanie, również tutaj większych zmian nie ma. Z tyłu mamy do dyspozycji taki panel wykonany z tworzywa sztucznego. Tworzywo sztuczne, które posiada taki wygląd szczotkowanego aluminium, natomiast takim aluminium nie jest, jest to tworzywo sztuczne. Natomiast to, co warto podkreślić, posiada taką fajną, szorstką teksturę, dzięki czemu bardzo fajnie wpasowuje się w nasze dłonie. Natomiast z tego, co zauważyłem, bardzo łatwo powstają tutaj niestety zabrudzenia, ale same zarysowania już jakoś w miarę szybko nie powinny tutaj powstawać, więc jest to całkiem trwały materiał. Podobnie w wersji cztero i siedmiocalowej pochwalę, że oczko aparatu nie wystaje w żaden sposób ponad obrys obudowy, dzięki czemu kładąc urządzenie na płaskiej powierzchni ono się w żaden sposób nie przechyla, więc to na pewno jest opcja, że tak powiem, na plus. Co do ramki, urządzenie tak naprawdę również bliźniaczo podobna do wersji pięć i pół calowej, również jest identyczne rozmieszczenie tutaj przycisków funkcyjnych. Ramka w środku jest wypełniona podobnym materiałem, jak znajdziemy tutaj na pleckach, więc jest to taki właśnie szary, szorstki plastik. Natomiast na samych rantach zostały umieszczone takie właśnie świecące coś a la srebro właśnie elementy również z tworzywa sztucznego. Na, na pewno dodają one fajnej elegancji do urządzenia i na pewno ze sobą to w dość dobry sposób kontrastuje, więc jeśli chodzi o wygląd, naprawdę no, urządzenie bardzo, bardzo mi przypadło do gustu. Z przodu również generalnie urządzenie jest bardzo podobne do pięć i pół calowego odpowiednika u góry, a także na dole znajdziemy głośniki, głośniki stereo sygnowane przez J B L, więc to na pewno warto tutaj podkreślić. I jeśli chodzi o jakość dźwięku, identycznie jak w wersji pięć i pół calowej, bez problemu porównałbym tą jakość do głośników Boom Sound znanych z H T C. No i jeśli chodzi o dźwięk, bardzo głośny, czysty, no i przede wszystkim fajne podbicie basu, więc to na pewno również warto mieć tutaj na uwadze. Z przodu większość elementów stanowi szkło hartowane, natomiast ostatnim elementem, jaki mnie tutaj, że tak powiem, zawiódł i ponownie jak to było w wersji pięć i pół calowej, jest to umieszczenie przycisku Power, który mógłby być po prostu umieszczony na prawej krawędzi, a niestety został umieszczony na lewej krawędzi. No i ponownie w wersji cztero i siedmiocalowej jakoś to wybudzanie za pomocą dwukliku nie zawsze działało mi. Na bardzo podobnej zasadzie właśnie jak w wersji pięć i pół calowej nie zawsze po prostu to było odpowiednio odczytywane, chociaż w większości sytuacji wersja cztero i siedmiocalowa lepiej ten dwuklik odczytywała, więc to również zauważyłem.
Samo wykonanie, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę stoi na bardzo wysokim poziomie. Jest to urządzenie przede wszystkim bardzo solidnie wykonane, nic tutaj nie trzeszczy, cały jest całkiem lekkie, to na, na pewno warto mieć na uwadze, chociaż tego po samych danych technicznych nie widać, ale w ręce muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jest to dość lekkie urządzenie, no i dość cienkie, więc na pewno wpasuje się, że tak powiem, w każdą dłoń. Co do samego wyświetlacza, tutaj zadziały się zmiany w stosunku do wersji pięć i pół calowej. Nie chodzi mi tutaj może o samą przekątną, ponieważ tutaj mamy cztery i siedem dziesiątych cala. Natomiast jeśli chodzi o rozdzielczość, mamy tutaj rozdzielczość H D, czyli tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli. W zupełności to wystarcza do komfortowej pracy z tym urządzeniem. Na tej przekątnej ta rozdzielczość w zupełności wystarcza do tego, aby tekst był całkiem ostry i wszystko dość dobrze wyglądało. Co do samego wzorowania kolorów, dokładnie na takim samym poziomie jest ono jak w wersji pięć i pół calowej. Dobre kąty widzenia, przede wszystkim bardzo dobre tutaj nasycenie barw, no i również świetne poziomy jasności. Natomiast jedyną rzeczą, jaką mnie tutaj, tutaj trochę drażniła, jest to to, że biel na tych maksymalnych wartościach jasności niestety jest trochę pożółkła i to jest podobna przypadłość, jaka była w wersji pięć i pół calowej. Natomiast ogólnie ujmując, w wersji cztery i siedem calowej również wyświetlacz jest bardzo, bardzo dobry. Przechodząc do samego czasu pracy na baterii, tutaj niestety jest troszeczkę gorzej w porównaniu do wersji pięć i pół calowej. Mamy tutaj ogniwo o pojemności dwa tysiące miliamperogodzin, czyli o dziewięćset dziesięć miliamperogodzin mniej niż w wersji pięć i pół calowej. No i z takich wyników, jakie zaobserwowałem na Wi-Fi, na samej sieci Wi-Fi jesteśmy w stanie w zupełności uzyskać ponad trzy godziny podświetlonego ekranu, więc to jest nadal całkiem w porządku wynik. Natomiast na sieci L T E okolice dwóch godzin lub lekko powyżej dwóch godzin i jakoś niestety więcej mi się nie udało uzyskać. To może również zależeć od używanych aplikacji, ale takie wyniki właśnie udało mi się uzyskać. Niemniej jednak wydaje mi się, że również jak na średnią półkę te, ten wynik jest całkiem w porządku i na pewno wybiega troszeczkę ponad przeciętną. Co do samego systemu, zacznijmy sobie od samych podzespołów, na jakich działa Idol trzy w wersji cztery i siedem calowej. Mamy tutaj troszeczkę słabszy procesor Snapdragon czterysta dziesięć, taktowanie jeden i dwie dziesiąte gigaherca, z tego co możecie zauważyć, procesor czterordzeniowy wsparty przez układ graficzny Adreno trzysta pięć. No i również warto wspomnieć, że jest tu troszeczkę mniej pamięci RAM niż w wersji pięć i pół calowej, mamy półtorej gigabajta pamięci RAM. Jak to się przekłada na codzienne użytkowanie? Tak naprawdę większych różnic, jeśli chodzi o prędkość działania, prędkość uruchamiania aplikacji, jakieś klatkowanie animacji, nie zauważyłem nic takiego. W porównaniu do wersji pięć i pół calowej tak naprawdę wszystko chodzi na dokładnie takim samym poziomie. Pewnie za sprawą tego, że mamy tutaj mniejszą rozdzielczość, więc procesor sobie troszeczkę lepiej właśnie radzi. Co do samych, samej nakładki, no to tak jak mówiłem, w wersji pięć i pół calowej tutaj Alcatel nie postanowił w żaden jakiś taki mocny sposób zaingerować w samego Androida Lollipop i w większości sytuacji mamy do dyspozycji dokładnie taki interfejs, jaki mamy w czystym Androidzie. Mniej Może na, na przykład właśnie belka powiadomień wygląda w dokładnie taki sam sposób jak w czystym Androidzie. Natomiast jeśli chodzi o takie zmiany ze strony Alcatela, no to na pewno zestaw ikon, jakieś tapety, widgety, to zostało tutaj dodane. Z ciekawych opcji tutaj również podkreślę to, że mamy możliwość umieszczania sobie skrótów na ekranie blokady. W tym celu przechodzimy sobie do ustawień blokady ekranu. Tutaj wybieramy sobie opcję Funk. No i tutaj mamy możliwość wybierania sobie, jakie skróty chcemy mieć umieszczone na naszym ekranie blokady. Mamy maksymalnie pięć skrótów do umieszczenia. Warto również wspomnieć o dość ciekawym sposobie odblokowywania naszego urządzenia. Szczerze mówiąc, również nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. Natomiast urządzenie możemy odblokowywać za pomocą naszych oczu, że tak powiem. Podczas konfiguracji urządzenie prosi nas, abyśmy się w różny sposób po prostu spoglądali w prawy róg, w lewy róg. Ustalamy sobie kod PIN, jakby urządzenie miało problem z odczytaniem. Co warto wspomnieć, i z okularami, i bez okularów ta opcja pozwoliła mi na odblokowanie ekranu, więc to na pewno warto mieć na uwadze. Natomiast jeśli chodzi o prędkość działania tej opcji, no niestety pozostawia ona wiele do życzenia i raczej jeśli chodzi o takie codzienne użytkowanie, kiedy szybko musimy odblokować smartfona, coś zrobić, to naprawdę nie będzie się nadawać do tego. Niemniej jednak fajny gadżet, którego raczej nie spotkamy w innych smartfonach. Również warto powiedzieć, że przetwornik J B L działa tutaj wraz ze słuchawkami. On wtedy podbija generalnie basy i to na pewno taki dość lepszy efekt daje, jeśli chodzi o muzykę. Jeśli chodzi o gesty, tak naprawdę to, to, to co Wam wcześniej wspomniałem, mamy możliwość dwukrotnego kliknięcia na ekran, aby, aby nam się on wybudził. Mamy możliwość obrócenia telefonu, aby wyciszyć przychodzące połączenie. No i odwrócić telefon, aby aktywować drzemkę, więc to jeśli chodzi o same gesty. Warto wspomnieć również o tym, że mamy tutaj taki interfejs jak OneTouch Stream, coś a la BlinkFeed znany z H T C, ale mamy tutaj wyświetlone tak naprawdę pogodę i to taką szczegółową pogodę z prędkością wiatru, z poziomem wilgotności, więc to na pewno warto mieć na uwadze. Przeciągając sobie w ten sposób, z tego co wiem, tutaj nam się to odświeża. Poniżej mamy wydarzenia z naszego kalendarza, jakieś proponowane tapety, proponowane aplikacje, ale co najważniejsze, mamy tutaj również z róż-, z różnych źródeł pobierane wiadomości, więc jeśli chcemy jakieś szybkie newsy sobie przeczytać, możemy właśnie za pomocą tej aplikacji to poczynić. Mamy również możliwość edytowania tych zakładek, więc to na pewno też jest dość ciekawa opcja, która również wyróżnia samą nakładkę Alcatela, ponieważ w wersji pięć i pół calowej również to występuje na tle innych.
Przechodząc do aparatu, trzynaście megapikseli, mamy tutaj, z tego co również pamiętam, f dwa zero, ale szczerze nie jestem pewien, czy właśnie w wersji cztery i siedem calowej jest f dwa zero. Z tego co zauważyłem, na pewno urządzenie dość szybko wykonuje zdjęcia. Co do samej jakości, generalnie na bardzo podobnym poziomie, jaka, jaką znajdziemy w wersji pięć i pół calowej zdjęcia, a mają fajne nasycenie barw, mają dobrą ostrość i pod tym względem tutaj tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Zdjęcia wyglądają w dość dobry sposób, jak na smartfon oczywiście ze średniej półki. Sama aplikacja aparatu wygląda również bliźniaczo jak w wersji pięć i pół calowej, bardzo ergonomicznie zaprojektowana. Tutaj z dołu mamy możliwość wysuwania sobie specjalnych trybów. Mamy tryb automatyczny, tryb H D R, tryb panoramiczny, tryb ręczny, zdjęcia poklatkowe, skaner, co ciekawe, to również jest w tej wersji cztery i siedem calowej. No i zbliżenie twarzy to jest dla zdjęć typu selfie. Zmiana zadziała się właśnie jeśli chodzi o przedni aparat. Tutaj zamiast ośmiu megapikseli mamy pięć megapikseli. Z tego co zauważyłem, jeśli chodzi o ostrość, bardzo podobny poziom jak w wersji pięć i pół calowej, natomiast jeśli chodzi o kolory zdjęcia z przedniej kamery, tutaj niestety są one troszeczkę bardziej tak przytłumione w porównaniu do ośmiomegapikselowego przedniego aparatu z wersji pięć i pół calowej. Tak więc jeśli chodzi o aparat w wersji cztery i siedem calowej, to również nie ma się do czego przyczepić, fajna jakość zdjęć i naprawdę zdjęcia poczynione tym telefonem przypadły mi do gustu. Przechodząc do podsumowania, wersja cztery i siedem calowa, że tak powiem, praktycznie w żaden sposób nie odbiega od wersji pięć i pół calowej. Wydajność za sprawą zmniejszonej rozdzielczości ekranu stoi na dość podobnym poziomie, półtorej gigabajta pamięci RAM w zupełności nie przeszkadza. Bardzo dobre jest zarządzanie tą pamięcią RAM. Natomiast jedyny taki problem, jaki tutaj dostrzegam, to jest to, że urządzenie posiada osiem gigabajtów pamięci wewnętrznej. No i niestety, jak to zwykle bywa, bardzo szybko to się zapełnia. Natomiast mamy możliwość tutaj dołożenia, podobnie jak w wersji pięć i pół calowej, karty microSD aż do stu dwudziestu ośmiu gigabajtów, co również nie zdarza się często w urządzeniach ze średniej półki. Naprawdę, jeśli poszukujecie telefonu do tysiąca złotych, Alcatel Idol trzy cztery cztery siedem cala wydaje się dość fajną opcją i jak najbardziej Wam go polecam. Dobra, jeśli chodzi o recenzję tego urządzenia, to jest na tyle. Zapraszam Was oczywiście do komentowania, a tymczasem się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.
Still offering to the drone machine.